Miał być węzeł intermodalny, miała być droga pod torami, miały być ulice, przesiadki. Powstał tunel, powstało podziemne przejście, ścieżka rowerowa. Dzisiaj pokazujemy Państwu, jak zmienił się dworzec P K P, P K S, jak zmieniło się całe to połączenie. Kompletnie nowe miejsce dla Białostoczan. Węzeł intermodalny, inny niż sobie wyobrażaliśmy, inny niż zapowiadano. Z tyłu za mną podziemne przejście do wszystkich peronów. Pod tym przejściem mają być schody ruchome, mają być windy pozwalające dojść na perony. No i jak Państwo widzicie, ścieżka rowerowa, która łączy dwie strony Białegostoku, tą sprzed torów lub za torami. W Krakowie i w Warszawie mają Wisłę, my mamy tory, które dzielą Białystok. Jak Państwo widzicie, ta część dworca ciągle jest jeszcze w budowie. Planowane zakończenie całej inwestycji, a więc całego węzła intermodalnego, czyli centrum przesiadkowego, podziemnych przejść, wind, schodów ruchomych, ma zakończyć się z końcem roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak obiecała nam dyrekcja, powinniśmy już na święta Bożego Narodzenia móc skorzystać z nowoczesnych urządzeń. Ta część dworca, dworcowa część, została budow-, wybudowana w ramach projektu Rail Baltica, w ramach którego remontowano nie tylko dworce, ale jak Państwo także wiecie, perony. Perony białostockie były starymi peronami, nie było na nich dachu, ciężko było podróżnym przystosować się do trudnych warunków atmosferycznych. W tej chwili te nowe warunki, te nowa, ta nowa sytuacja pozwala nam korzystać z kolei w sposób bardzo fajny i cywilizowany i takie właśnie warunki mamy. Co nie zostało jeszcze wykonane, co zostało do dokończenia? Do dokończenia zostały ostatnie elementy związane ze ścieżką rowerową. Nie ma przejścia na peron trzeci, na peron drugi. Peron pierwszy również nie jest jeszcze do końca kompletny. Brak jest oznaczeń, brak jest wind, brak jest schodów ruchomych. To wszystko ma zostać zbudowane teraz, późnym latem i wczesną jesienią. Czy tak będzie? Czy rzeczywiście Białystok będzie miał naprawdę dobry, nowoczesny dworzec, z którego możemy być dumni? Okaże się. Na razie, jak, jak rozmawialiśmy tutaj z podróżnymi, nie wszystko jeszcze gra. Niektórzy narzekają, że te dachy nie do końca szczelne, że czasami potrafi zawiać deszcz yy, i jest mokro, chociaż powinno być sucho. Sprawdzimy, jak wygląda to jesienią. I pytanie do Państwa. A co Wy sądzicie na temat przebudowy dworca w Białymstoku, przejścia podziemnego i węzła intermodalnego, który właśnie pokazaliśmy?
Super sprawa, naprawdę to już dawno powinno być zrobione.
A pan pamięta, jak wyglądał wcześniej dworzec i przejście?
O Jezu, ja tu rodzony.
Jak, jak ta zmiana jest na, na lepsze, na gorsze? Jak...
Bardzo dobra, bardzo, bardzo dobra. Tak właśnie powinno być.
A coś jeszcze jest do poprawienia?
Do poprawienia, no to zawsze coś jest, ale to w tej chwili to mało coś widać. Naprawdę jest bardzo dobrze wykonane.
Ja przyjechałam z Niemiec, ale ja tu kiedyś pracowałam i uczyłam geografii i mówiłam uczniom, zobaczcie, potrzebne jest takie przejście podziemne dla niepełnosprawnych lub dla takich osób, które się boją tych, tych odstępów między schodami.
Aha.
I to jest bardzo duże ułatwienie dla rowerzystów, dla niepełnosprawnych, dla zwykłych ludzi.
Czyli to przejście podziemne zdecydowanie lepsze niż dotychczasowe mosty.
No jasne, na sto procent. Bardzo udana inwestycja.
No myślę, że jak będzie doprowadzona do końca, jak będą przejścia, wyjścia na perony z tego przejścia, to bardzo dobre rozwiązanie.
A co pan myśli na temat właśnie tego, żeby przejście podziemne zastąpiło mosty? Bo to do tej pory Białystok te dwa mosty łączyły z jednej i z drugiej strony dworca.
No myślę, że, że w dobrym kierunku idziemy, że takie przejście podziemne jest lepsze niż te, niż te kładki, które były.